No siemaneczko. Dzisiaj krótki taki filmiczek o fidze Francuesco. Jak widzicie, niezły krzaczor mi tutaj z niej wyrósł. Zrobię chyba tak, że zostawię tylko tego i tego. Te dwie gałązki zostawię, a resztę tych małych chciałbym trochę poprzycinać i ukorzenić, żeby zrobić sadzoneczki. Zobaczymy, czy to się powiedzie. Może nie wszystko naraz, tak? Troszkę zobaczę, no, czy to się uda i jak szybko da radę je ukorzenić. No siemaneczko, ciąg dalszy. Zobaczcie, poddzielałem takie gałązki z figi. Figa Francuesco. Obcinam listki i będziemy przygotowywać roślinki do ukorzeniania. Jaki soczek leci, nie wiem, czy to widać. O, taki biały soczek wydzielają. Obcinamy. O, i tak, taki kawałeczek to myślę, że potniemy. Mamy oczka raz, dwa, trzy. Albo w połowie gdzieś tak ciachniemy, tak. Raz, dwa, trzy. To nawet damy tak. I już mamy trzy sadzoneczki. O. Tak to wygląda. Nie będę Wam pokazywał całości. To bez sensu jest. Mamy tutaj już doniczkę z ziemią naszykowane. No i ciach. Powsadzam. I zobaczymy, czy coś z tego się ukorzeni. No i mamy wszystkie gałązki już poprzecinane, wsadzone. Zobaczymy, ile przeżyje. Mam nadzieję, że kilka się ukorzeni. W sumie to i tak miałem przyciąć tą figę, bo strasznie mi zarosła, burz zrobiła taki, więc no zamiast wyrzucić te gałązki, To po prostu powkładałem tutaj, poprzycinałem, powkładałem w ziemię. Zobaczcie. To jest nawet owocująca jedna. To znaczy ona generalnie jak już owocuje, to owocuje, więc to są sadzoneczki, które od razu jak będą rosły, to w kolejnym sezonie mogą mieć już owoce. Mam nadzieję tylko, że się ukorzenią. Zobaczymy za kilkanaście dni. Trzymajcie się. Na razie.